Dobra, teraz będzie pierwszy filmik z ujęcia drugiej strony kamery. Pokażę Wam, jak wygląda willa. Może to zwykły dom, ale dla mnie to jest willa. Domek, w którym czasami sobie pomieszkuję. Więc tak, tu mamy sypialnię. W fajnym stylu. Z mega dużą, chciałem powiedzieć plazmą, ale to już LCD jakiś. Z widokiem tutaj na basenik, tarasik. No jestem zachwycony tym domem, dlatego chcę Wam go pokazać. Dobra. Po wyjściu z sypialni mamy garderobę. Piękną. Tam jest łazienka, ale nie będę ją Wam pokazywał. Przynajmniej nie teraz. Dobra. Lecimy dalej. Tu jest pokój gościnny. Bądź pokój, no nie wiem, dla kolejnej osoby, która mieszka sobie tutaj. Taki sam wielki telewizor wbudowany w ścianę. O, czekajcie, czekajcie, bo nie wiem, gdzie tu się światło zapala. O, tu jest też jakaś taka mała garderoba. Naprawdę ekskluzywna chata. Zobaczcie, jaka lampka kozacka. Jedno z najlepszych miejsc w domu, czyli piękne lustro. Toaleta tu w przejściu. Shower. Też bardzo fajny. Dobra. Lecimy dalej. Będzie program z serii Wjazd na chatę. No kozacko tu jest. Dobra. Idziemy teraz do salonu. Duży, ładny, drewniany stół. Salonik. Kanapa skórzana. Dobra, muszę zacząć jeszcze raz, bo mi się filmik przerwał. Ładna czerwona kuchnia. Zarąbista. Tutaj jest stąd i z salonu jest wyjście na basen.
I tu mamy miejsce chillu na zewnątrz, przy palemkach, basenik zajebisty, tak mówię. Tutaj, tam można sobie wejść do salonu bezpośrednio, albo z salonu wyskoczyć do basenu. Tutaj jest główne wyjście z domu. Brama. Tu jest sypialnia tam. O, tutaj jest jakaś taka miejsce na jakieś takie, no nie wiem, jak piwnica u nas. Tam na końcu jest takie same. A tutaj z boczku mamy pralnię. Nie wiem, czy wszystkie domy w Tajlandii mniej więcej tak wyglądają. Taki mają charakter i ułożenie. Ale myślę, że mniej więcej tak to wygląda. No bajka. Jak dla mnie, to tu jest bajka. Dobra, trzeba kończyć, podlać kwiatki i się brać do szopu na kawkę. Także pozdrawiam. Zakopiańczyk w Tajlandii, siema.